Jara, posłuchajcie, co on gada.
Jest takim, na takim rozdrożu, że ona utraciła w pewnym stopniu swoje korzenie.
Gdzie maseczka? Gdzie maseczka? Harry Potter!
I właśnie chcemy pomóc jej w odbudowie tych korzeni, bo są siły na kontynencie, które próbują uwieść Europę i ją porwać w nieznane, których, które obawiamy się, to nieznane jest czymś obcym.
Ło! Awatar! <laughs> Co on ja?
Jest czymś obcym rzeczywistej, prawdziwej, chrześcijańskiej kulturze europejskiej.
Obcy! Obcy nas chcą porwać! Co on jara?
Siły, które odcinają się od wspólnego dorobku, tradycji Europy, szacunku do rodziny, suwerennego państwa, godności człowieka, szacunku dla prawdy, prawa na szacunku dla prawdy, prawa narodów do samostanowienia, to są siły, którym chcemy zaproponować pewną kontrofertę, kontrpropozycję.
Kto mu to pisał?
I wierzymy,
Wiara czyni cuda.
To zdzira. Zawaliła nam taką okazję. Jak wróci, to jej wleje. Nie wpuszcza się do domu byle kogo. Wracamy.
Na zdrowie.
jednocześnie patrzymy na, całe tą, na cały system wartości, otulinę z wartości, która jest niezbędna dla każdego człowieka, a jednocześnie niezbędna dla narodów europejskich, żeby mogły kwitnąć, mogły z powrotem odzyskać swoje żywotne siły i swoją suwerenność, swoją suwerenność jednocześnie wzmacniać, ale też budować poprzez nią właśnie silną Europę także w sojuszu transatlantyckim.
Na system. No love me, no more. Gdzie maseczka? Harry Morawiecki. Ten, co odwołał koronawirus. Love me, love me, no more.
A więc promujemy solidarność, ale nie kosztem słabszych. Europa to nie może być dyktat silniejszych, dzisiaj większych, silniejszych. To jest solidarność międzyeuropejska na rzecz wspólnych wartości.
Rewolucja muzyczna.
I mogę powiedzieć, że ta polsko-węgierska przyjaźń jest bardzo znana oczywiście i e, bardzo lubimy z ziemi włoskiej do Polski.
Możesz? To mów. Śmierć?
Więc dzisiaj tutaj obecność Matteo Salviniego i ta, i ta nasza współpraca, ta nasza przyjaźń włosko-węgiersko-polska jest bardzo mocna, jest, jest scementowana, ale jednocześnie bardzo otwarta.
Gdzie on żyje?
Jest otwarta na tworzenie pewnej nowej oferty dla Unii Europejskiej.
Otwarta jest.
Panie nasz Boże, daj nam godnie uczestniczyć w świętych obrzędach.
Gdzie maseczka?
Ilekroć bowiem sprawujemy pamiątkę ofiary Chrystusa,
Dziękuję Ci bardzo, Wiktor. Dziękuję, Mateo, za to wspólne, wspaniałe spotkanie.
Köszönjük szépen, Salvini elnök úr nyilatkozata következik.
Dziękuję bardzo, a teraz przekazuję głos przewodniczącemu Salviniemu.
Grazie Victor, grazie Mateusz. Eh, stiamo lavorando perché i popoli d'Europa escano dal loro periodo più buio, più oscuro,
Dziękuję bardzo, Wiktorze, dziękuję Ci, Mateuszu.
dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
W drugiej wojnie światowej to był czas, kiedy prawa człowieka, kiedy kwestie rodzin były, były podważane.
che dovranno tornare a essere centrali. L'Unione Europea, quando nella sua carta costitutiva negò le sue radici giudaico-cristiane, sbagliò in partenza.
Teraz sytuacja jest oczywiście inna. Teraz w Unii Europejskiej zostały zawarte traktaty, w które nawet zaprzeczają korzeniom judeo-chrześcijańskim Europy.
Ecco, ritrovarsi il Giovedì Santo e combattere per uscire da un'epidemia che ha mostrato l'inefficienza delle attuali elite europee.
I to był ogromny błąd.
Eh, abbiamo ragionato di come collaborare per vaccinare, per curare, per guarire, per salvare.
Wielkimi krokami zbliża się, zbliżają się święta Wielkiej Nocy i musimy zaznaczyć, że europejskie elity popełniły ogromny błąd, ponieważ to my staramy się pokazać właściwą drogę, to my staramy się pokazać
E dopo il dramma può esserci un rinascimento, può esserci una resurrezione. Quindi abbiamo parlato,
Kapłan, ustanawiając obrzęd wiekuistej ofiary, pierwszy się Tobie oddał w zbawczej ofierze i nam polecił ją składać na swoją pamiątkę.
niektórych krajów powinien być rozszerzany na inne kraje, ponieważ powinniśmy stworzyć wspólną siłę europejską, która będzie w stanie bronić granic europejskich.
abbiamo parlato di temi che riguardano la nostra produzione, la nostra agricoltura. I colleghi italiani sanno la battaglia che sta facendo il governo italiano e la Lega contro il suolo, contro delle regole europee che danneggerebbero il nostro modo di vivere, di essere, di mangiare, di ragionare.
I rozmawialiśmy na szereg różnych tematów. Rozmawialiśmy na temat rolnictwa, rozmawialiśmy na temat przemysłu.
Sull'atlantismo e sulla difesa dei diritti e delle libertà non c'è dubbio alcuno.
Wszyscy Państwo dobrze wiecie, że rząd Republiki Włoskiej i
Sul sostegno reciproco.
Wysławiamy Ciebie z radością.
Świat. Już nawet Joji na słuchawkach brzmi jak żart. Siedzę i kręcę w tym slow motion właśnie płacz. Dziś spadnie deszcz, a później pewnie znowu łzy. Jestem wędrowcem, który biegnie w morzu mgły. Na zewnątrz
Czary kurwa mary.
w środku drży. Zniknęło słońce i świat nie jest w końcu zły.
Nienawidzę Warszawy i nie chodzę sam do lekarzy, nie jestem dorosły. Może jakoś to przejdzie do wiosny. Czytam wasze pojebane posty. Tyle toksyn w sobie macie, chłopcy, to.
I twój smak. Czuję to, gdy tylko zanurzę w nim twarz. Wspomnienia palą mnie jak słońce, wspomnienia jak lawa gorąca.
Jako pierwsi do czołgu. Kto był prawdziwym pancernym wymiataczem i jaką broń udało się utrzymać w kompletnej tajemnicy przed wrogiem i czemu mimo wszystko za pomocą tego potwora.
Uciekam przed nimi tak co
Znowu palę, gdy nie ma cię obok. Czuję zło, gdy nie jestem z tobą. A kiedy wstaje dzień, słońce znów.
Szklaneczkę Jacka Danielsa z kolą i z lodem. Byłbym dozgonnie wdzięczny. Ta u mnie w Łodzi, u nas, prawda? Ja mieszkam, wiecie gdzie, centrum Łodzi. No codzienność, kurwa. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Będę twoją żoną. Będę się czuła bezpieczna, że jestem twoją żoną, a tak to kim ja będę w tym mieszkaniu? I obcą osobą będę. Ciocia, Rafał przyjechał kotem. Słuchajcie, ludziom odpierdoliło. Najbardziej odjebało kobietce przede mną. Siedziała lalka taka koło sześćdziesiątki, cipciunka. Fryz, fryz taki klasyczny, klasyczny taki balejażyk na krótko, pieczareczka. Ciemno, jasne, wiadomo. Mówię, albo w połowie srania wyszła, albo paszport sobie w odbyt włożyła, żeby rodzina ją mogła zidentyfikować. Jezusa. Wyszedł jej się pokazać i wrócił z powrotem do kibla.
Tym, aż mi głos podbiera w tej muzyki rytm.
Gdzie respirator?
Ta piosenka może zmienić życie twe, więc dlatego z nami tańcz i zabaw się.
Pandemia!
Słowa, które dzisiaj każdy dobrze zna.
Sto lat!
Zaśpiewajmy głośno teraz raz i dwa, bo za zdrowie wypić każdy radę da.
Każdy drugi.
Wznieś do góry kielich i wypij aż do dna. Sto lat, sto lat, niech nam żyje zdrowie jeszcze raz.
Więcej. Ty dopóki mnie nie poznałaś, to nie miałaś marzeń. A teraz masz, chcesz, żebyśmy byli zawsze razem. Ja dopóki cię nie poznałem, też nie miałem marzeń. A teraz mam, chcę, żebyśmy byli zawsze razem, zawsze razem. Hej, hej, hej. Tyle razy ci mówiłem, czego zawsze chciałem. Zawsze chciałem.
Zawsze chciałem ciebie mieć.